Szukam trochę. <laughs> Cześć wam, widzowie. Trochę będę tu oszukiwał ludzi, trochę ich tu oszukam, bo tutaj trochę mi tu się zrobiło coś. No bo dobra, widzowie, no. Ja tu muszę przejść przez moją całą trasę, a potem ją przetestować, a potem ją zrobić, dokończyć. A w sumie to jeszcze nie testowałem, co to jest za coś dziwaczne. Dam to tutaj. A co mi to? A w sumie to też nie testowałem, co to jest. Co dam to?
To jest ten taki olej, co się o niego poślizgujesz chyba. Tak mi się wydaje.
A, no ale ja tego jeszcze nie widziałem. No to wiem, że jest ten oczywiście wir, mój ulubiony. Dam sobie tutaj wira, żeby trochę wkręcić ich. <laughs> A w sumie to wkręćmy ich jeszcze mocniej. Jeszcze mocniej ich wkręćmy. Nie no, nie będę tego tu dawał. Panie. No i tu dalej trzeba sobie zrobić. Okej. Przetestujmy. A już mam moje Bugatti.
A widzieliście, jak się, jak się cieszy, jak śnieg kiedy widział?
Okej. O! Co tu się stało, bro?
Chyba jak skapa.
A, wiem to.
Po śniegu.
Oto się, się ten.
I tak się cieszył, jak murzyn blaszki.
O nie, o tak, o tak.
No, pobiegł dalej.
Uuu, nie!
Tego nie miało.
O, mówiłam, że to jest Mission Impossible.
Possible.
Sylwia, a ty masz chudy bon od tego?
Chyba musi... Nie możesz poczekać. Nie możesz prze, prze, ten, przejeżdżać przez te zielone.
To byś mogła oddać to.
Mission Possible to jest.
No, chyba jednak.
Possible.
Possible.
Widzisz?
Aha.
Possible.
No, udało się, udało. O, no way, gdzie ty poleciałeś?
Czemu?
Ja myślę, że te Bugatti jest za szybkie.
Ja też tak myślę.
Po prostu na tą trasę.
W sumie.
O, co to ci się stało z tym samochodem?
Nie wiem, to był jakiś spray.
Aha. To był jakiś...
A, nie mój!
Wir!
Nie, nie wiem. Nie wkręcę się na to.
Wir cię wciągnął. Oh my god. Oh no way. Sio.
To jest possible, widzisz? Właśnie do mety doleciałem.
Wow.
Oj.
Wow. No gdzie niegdzie jest po prostu... Ale to będzie dobre dla graczy, że będą myśleli, że muszą wziąć jak najszybszy pojazd, a będą musieli wziąć jak najwolniejszy, <laughs> żeby tą trasę przejść w ogóle.
No.
No.
Trochę się tu popatrzę, czy ja tu... No to jest trochę, wiesz, nie? To jest trochę takie oszukańcze, że niby tak szybko mają jechać.
Tak, a później tak wyskakują za bardzo.
No.
Mhm.
A w sumie to co mi to tam? Zapisujemy i dajemy nazwę nazwę bre.
Zapisujemy. Bre.
No, co mi to? No bo to jest mapa bre.
Okej.
Zapisz. No dobra, mam.
Wyjście. I tak wygląda mapa Hot Wheelsa Kuby.
Tak.
<laughs> Siup.
Siup.
Pa.